Witam i zapraszam do obejrzenia trzeciego już filmu z serii Zrozumieć elektronikę, filmu, który też jest wprowadzeniem do kursu Fascynujące przemiany energii. Jak widać i może też słychać, będziemy mówić o oscyloskopach. Dla wielu osób oscyloskop to przyrząd magiczny. Magiczne jest to, co dzieje się na ekranie oscyloskopu, a niektóre oscyloskopy zachowują swoją magię nawet po wyłączeniu zasilania. W tym filmie opowiem Ci, co to jest oscyloskop i do czego służy. Podam wszystkie podstawowe informacje, jak można go wykorzystać w sposób praktyczny. Opowiem Ci też, jak zbudowane są klasyczne oscyloskopy analogowe oraz nowoczesne oscyloskopy cyfrowe. Wszystko to w wielkim skrócie, ponieważ oscyloskopy to temat rzeka. Jednak na życzenie mogę dowolnie rozwinąć każdy z poruszonych tu wątków. A co to jest ten oscyloskop? Słowo klucz to woltomierz. Tak, oscyloskop to woltomierz, czyli przyrząd do pomiaru napięcia, tyle że oscyloskop jest to woltomierz z ekranem. Oś pionowa, tak zwana oś Y, to jest oś napięcia. Możemy w pierwszej chwili uznać, że środek ekranu to jest zero, czyli napięcie równe zero. To, co powyżej, to są napięcia dodatnie, to, co poniżej, to napięcia ujemne. Oś pozioma, tak zwana oś X, to oś czasu. W woltomierzu ustawiamy zakres. Natomiast w oscyloskopie nie ustawiamy zakresu, ustawiamy czułość. Oscyloskop ma ekran w kratkę podzielony na tak zwane działki. I właśnie w oscyloskopie możemy regulować czułość wyrażaną w woltach albo w miliwoltach na jedną działkę, czyli na jedną kratkę ekranu. I na przykład możemy ustawić, że jedna kratka to jest jeden wolt albo dziesięć woltów, że jedna kratka to jest jedna dziesiąta wolta, dwie dziesiąte wolta, jak chcemy. Ustawiamy czułość oscyloskopu w osi pionowej, w osi Y. Oś pozioma, oś czasu, tam też mamy kratki. I tu możemy powiedzieć, że oscyloskop pozwala rozciągać czas. Możemy tak ustawić, że na ekranie jedna kratka, jedna działka odpowiada na przykład jednej sekundzie. Ale to jest jedna sekunda, to stosunkowo długo. Częściej jest to na przykład jedna milisekunda, jedna tysięczna sekundy, a może jedna kratka ustawimy, że będzie równa jednej mikrosekundzie.
Albo na przykład jedna kratka to dziesięć nanosekund. Tylko nie bój się tych nanosekund. Wierz mi, że wykorzystanie oscyloskopu jest dużo łatwiejsze niż gra na fortepianie. A przecież wiadomo, że na fortepianie grać może dosłownie każdy, bo tam nie ma żadnej filozofii, trzeba tylko wiedzieć, który klawisz i kiedy nacisnąć. A z oscyloskopem jest jeszcze prościej. Żeby to pokazać, przygotowałem dwa ogniwa półtora woltowe. One tu są w środku połączone. Z jednej strony mamy plus, mam plus półtora wolta, z drugiej strony minus półtora wolta. I przełącznik pozwala nam dołączyć wejście oscyloskopu albo do tego bieguna dodatniego, albo ujemnego. Na razie jest w położeniu neutralnym. Proszę bardzo, linia na ekranie jest w położeniu środkowym. Jeżeli przełączę, dołączyłem wejście oscyloskopu do dodatniego bieguna baterii. Rzeczywiście oscyloskop jest woltomierzem, gdzie wysokość pokazuje napięcie. Jeżeli przełączę w przeciwne położenie, proszę bardzo, dołączyłem wejście oscyloskopu do drugiego bieguna ujemnego, drugiej, drugiego ogniwa i to jest oscyloskop cyfrowy. On jeszcze dodatkowo nam pokazuje wartość napięcia właśnie w postaci cyfrowej. Ktoś powie, no tak, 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 ale w tym środkowym położeniu to ta linia taka za prosta nie jest. Dlaczego? A no właśnie, zobaczmy, jak ja dotknę tu, to się okazuje, że tu się pojawia jakaś, ktoś powie, fala. A jakbym dotknął tu, to jeszcze większa. A jakbym dotknął tu, to jeszcze większa. W żargonie elektronicznym mówimy, że oscyloskop zbiera śmieci. Dla wtajemniczonych, bo ma bardzo dużą impedancję wejściową. I y, tu akurat y, to jest efekt tego, że z sieci energetycznej, gdzie występuje przebieg pięćdziesiąt herców, przenikają przez pole elektryczne, no można powiedzieć, zakłócenia, które są tutaj właśnie widoczne. To był bardzo taki prosty eksperyment. Teraz drugi. Przełączam oscyloskop, dołączony jest teraz do suwaka potencjometru. Ten potencjometr dołączony jest tu do napięcia plus półtora wolta, minus półtora wolta. Na razie jest w położeniu środkowym i oscyloskop pokazuje napięcie równe zero. Ale zobaczmy, jak ja przesunę, to widzimy, że rzeczywiście oscyloskop jest woltomierzem. Pokazuje napięcie na suwaku tego potencjometru. Mówiliśmy o rozciąganiu czasu, ja tu ścisnę czas.
I teraz, proszę bardzo, widzimy, czym jest oscyloskop. Oscyloskop pokazuje zmiany napięcia w czasie. Łatwizna. Bardzo ważny szczegół. Multimetry mają na wejściu gniazda bananowe. Natomiast praktycznie wszystkie oscyloskopy jako wejście mają tak zwane gniazdo B N C. Kupując oscyloskop otrzymamy jedną albo więcej sond i ta sonda na końcu ma wtyk B N C, który tu łatwo założymy. Tu mamy typową sondę oscyloskopową. Kolorowe pierścionki są przydatne wtedy, jak mamy kilka kanałów. Poszczególne sondy oznaczamy kolorami, żeby się nie pomyliło. To jest wkrętak, czy jak niektórzy powiedzą śrubokręt do kompensacji sondy. Z jednej strony sonda ma wtyk B N C. W multimetrze mamy przewód wspólny, oznaczony C O M. W oscyloskopie możemy powiedzieć, że w sondzie oscyloskopowej ten krokodylek pełni tę rolę, z tym, że to jest też masa, masa oscyloskopu. Tu mamy chwytak, chwytak, żeby wygodnie na przykład przewody uchwycić. Tę nasadkę możemy zdjąć i dotknąć szpilką badanego punktu. Dużo rzadziej zdejmujemy przewód masy. Co bardzo ważne, większość sond ma przełącznik razy jeden, razy dziesięć. W pozycji razy jeden sonda, można powiedzieć, jest zwykłym kabelkiem, który przekazuje sygnał stąd na wejście oscyloskopu. Natomiast bardzo ważne jest, że w pozycji razy dziesięć albo dziesięć razy ta sonda staje się tłumikiem. Ona tłumi, zmniejsza sygnał dziesięciokrotnie. Ktoś powie, no bez sensu tłumić, zmniejszać sygnał, raczej trzeba by wzmacniać go. Otóż okazuje się, że z dwóch bardzo ważnych powodów, które omówię przy innej okazji, zdecydowaną większość pomiarów wykonujemy w pozycji przełącznika sondy razy dziesięć albo dziesięć razy. I właśnie, jeżeli wykorzystujemy sondę w pozycji dziesięć razy, to trzeba sondę skompensować. Właśnie tu. Niektóre sondy, tak jak ta i ta, mają pokrętło do kompensacji tutaj wbudowane właśnie w tym uchwycie. Natomiast inne sondy mają to pokrętło przy wtyczce. Tak jak tu, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj też właśnie mamy mm, pokrętło. I teraz popatrzmy. Na tym oscyloskopie jest sygnał prawidłowy, sonda została wcześniej skompensowana.
Każdy oscyloskop prawdziwy, no to może nie jest do końca prawdziwy oscyloskop, ale o tyle dobry, że ma wbudowany generator sygnału kalibracyjnego, prościutki generator i właśnie tutaj też jest taki generator i ma wyprowadzone styki, tutaj również. To nie jest oscyloskop, on nie ma takich możliwości. W oscyloskopie, tak jak tutaj, dołączamy sondę w pozycji dziesięć razy do wyjścia tego właśnie ym, sygnału kalibrującego, prostokątnego i powinniśmy otrzymać taki sygnał. A w zależności od pojemności wejściowej oscyloskopu, każdy oscyloskop ma inną pojemność, może ten sygnał wyglądać inaczej i trzeba skompensować sondę. Tu jest akurat ym, niedokompensowana y, sonda. Proszę bardzo, staramy się, pokręcamy, nie boimy się. To jest kondensator, trymer, można go obracać w kółko, ile chcemy i ustawiamy sygnał, który by jak najbardziej przypominał prostokąt. Tutaj pokrętło jest w tym miejscu, również robimy taką operację, proszę bardzo, w zależności od ustawienia pokrętła i staramy się mniej więcej uzyskać przebieg jak najbardziej podobny do prostokąta. Przypominam, że ta kompensacja jest potrzebna i możliwa tylko przy pozycji przełącznika razy dziesięć. W pozycji razy jeden nie ma, ani nie można jej przeprowadzić, ani nie ma to sensu. Mam tutaj trzy oscyloskopy. Tak, trzy, bo to nie jest oscyloskop. Niektórzy uważają, oscyloskop sto megaherców. Jestem w stanie przekonująco uzasadnić, że po pierwsze nie jest to oscyloskop, tylko wyrób oscyloskopopodobny i nie warty swojej ceny. Większość osób, które to kupiło, to w zasadzie uznaje, że wyrzuciło pieniądze w błoto. Jeżeli chc- ktoś chce coś taniego na początek, to należy szukać, powiedzmy, czegoś w tym rodzaju. To akurat jest multimetr, zupełnie przyzwoity, czterocyfrowy i oscyloskop. Oscyloskop nie o rewelacyjnych parametrach, o paśmie dla tych, którzy trochę znają, dziesięć megaherców, próbkowanie czterdzieści osiem megasampli na sekundę, więc szału nie ma, ale na początek z zapasem wystarczy. To jest, to jest kultowy Rigol dziesięć pięćdziesiąt dwa, oscyloskop, który zrobił ogromne zamieszanie przed laty na rynku. Ten egzemplarz ja dostałem w prezencie od pana Zbyszka Daniluka z firmy N D N i ten oscyloskop u mnie zrobił naprawdę mnóstwo dobrej roboty. Ale takich oscyloskopów już raczej się nie kupuje dziś, bo to są um, oscyloskopy poprzedniej generacji. Dzisiaj kupuje się takie oscyloskopy. Warto kupić oscyloskop czterokanałowy.
No to akurat jest wersja dwieście pięćdziesiąt megaherców, tak, dwieście pięćdziesiąt megaherców, czyli ćwierć gigaherca, próbkowanie jeden dwadzieścia pięć gigasampla na sekundę, niby niewiele, ale za to przetwornik jest dwunastobitowy, a jak dwunastobitowy, to znaczy, że szesnaście razy lepszy niż w typowych oscyloskopach i to naprawdę wpływa na parametry. Ja to opisuję, bo trzy artykuły napisałem na temat, y, y, akurat tej rodziny oscyloskopów. Ktoś powie, mnie nie stać na taki profesjonalny oscyloskop. Być może, bo to jest wersja powiedzmy ciutkę wyższa, natomiast y, tańsza rodzina i tań, trochę tańsza, trochę gorsza wersja, ceny zaczynają się od dwa tysiące dwieście złotych, cztery kanały, także to jest absolutnie w zasięgu hobbystów również. Ktoś powie, ale ja sobie nie poradzę, cztery kanały, a skąd? Każdy sobie poradzi, jeżeli rozumie podstawowe zasady obsługi działania oscyloskopu. I to są sprawy jasne. Trzeba ustawić czułość w osi Y, czyli, y, można powiedzieć czułość napięciową. Trzeba ustawić rozciągnięcie, czy też ściśnięcie czasu w osi X. Trzeba ustawić też to, żeby ekran, e, nie migał, tylko obraz był stabilny. To jest, e, jeszcze inna sprawa. Trzeba pamiętać o pewnym bardzo ważnym szczególe, co chcę zademonstrować. Proszę bardzo. Prawidłowo mierzę napięcie akumulatora wynoszące około dwunastu woltów. Jedną sondą. Biorę drugą sondę i okazuje się, że coś nie pasuje. Okazuje się, że trzeba dopilnować drobnego, ale bardzo ważnego szczegółu. Jeden kanał, ten, który prawidłowo mierzy, u mnie jest tutaj skonfigurowany tak, że on mierzy i napięcia stałe, i napięcia zmienne. Natomiast ten drugi kanał, tutaj jest taka fala sinusoida, mierzy tylko napięcia zmienne, a nie mierzy napięć stałych. Jeżeli to niewłaściwie ustawimy, to możemy mieć kłopot, ale to jest w sumie prosta sprawa, można się tego doszukać. Przeważnie teraz to jest w menu. Jest to faktem, że w różny sposób, tu na przykład w tym oscyloskopie to trzeba nacisnąć przycisk menu i potem tu wybrać Albo A C, albo D C, jak inni wolą wypowiedzieć A C D C. A teraz to, co wielu osobom wydaje się najtrudniejsze przy obsłudze oscyloskopu, a niektórym wydaje się wręcz koszmarem. Brak synchronizacji, czy raczej brak prawidłowego wyzwalania. Podaję sygnał z generatora na trzy oscyloskopy i na wszystkich obraz jest rozsynchronizowany. Tragedia. Bardzo dobra wiadomość jest taka, że oscyloskopy cyfrowe mają przycisk ratunkowy. Zwykle on jest opisany auto i w tym oscyloskopie to jest największy przycisk. Proszę bardzo. Tu jest też auto. Proszę bardzo. I tu też auto. Proszę bardzo. Owszem, kwestie synchronizacji, czy raczej wyzwalania są trudne i są przypadki, gdzie naprawdę bardzo trudno synchronizować obraz na ekranie, ale to są przypadki rzadkie. Generalnie w oscyloskopach cyfrowych mamy przycisk ratunkowy auto, który próbuje ustawić właściwe y, wszystkie parametry. Natomiast w tym oscyloskopie mamy tu też y, przycisk oznaczony default, czyli default. Przywracamy defaultowe, czyli fabryczne ustawienia. Jest bardzo przydatne, jak ktoś tam narozrabia w menu i w końcu nie wie, co zrobił, czego nie zrobił, jak wrócić, to to jest ratunek, ten default, czyli ustawienia fabryczne, powrót do ustawień fabrycznych. Tutaj też to jest, ale e, trzeba przez menu dojść. Tutaj podobnie. W każdym razie podstawowe e, zasady są jasne. A teraz trochę o budowie oscyloskopów. Podstawą budowy oscyloskopu analogowego jest lampa oscyloskopowa. Strumień elektronów wytwarzany tutaj, można powiedzieć, z tyłu lampy jest przyspieszany, ogniskowany i uderza w ekran, powodując, że na ekranie zaświeca się maleńka plamka w środku ekranu. Wewnątrz lampy oscyloskopowej zawarte są dwie pary płytek, tak zwanych płytek odchylających, i podanie napięcia na te płytki. Jedne płytki powodują odchylanie plamki w osi poziomej, czyli w tej osi czasu. Druga para płytek powoduje odchylanie tej plamki w osi pionowej, osi napięcia. I tak musi być zbudowany każdy oscyloskop analogowy, że ma lampę oscyloskopową z obwodami zasilania, dosyć skomplikowanymi, bo tu są przeważnie wysokie napięcia, To jest jeden blok. Najważniejszy w sumie blok, bo oscyloskop to woltomierz, więc najważniejszy blok to jest ten blok pomiaru napięcia i odchylania w osi pionowej. Drugi bardzo ważny blok to jest ten blok czasu odchylania w osi poziomej i to się nazywa blok czy układ podstawy czasu. I jeszcze ważna sprawa, żeby ten ekran, że obraz na ekranie, żeby był stabilny, żeby nie migał, musi być kolejny ważny blok, blok synchronizacji, a właściwie wyzwalania. I w każdym oscyloskopie znajdziemy te cztery bloki. W takim małym oscyloskopie, to jest lampa do tego właśnie oscyloskopu Mini cztery z lat siedemdziesiątych ubiegłego stulecia. I w tym oscyloskopie to możemy dosłownie palcem pokazać, tu są cztery lampy elektronowe, która do czego służy. Na schemacie takiego oscyloskopu można pokazać, które to są bloki, który blok służy do właśnie pomiaru napięcia, czyli tego odchylania w pionie, który blok, która lampa pracuje w obwodzie odchylania w poziomie i która w, no, w tym wypadku prymitywnym obwodzie synchronizacji. Tak jest też w takim oscyloskopie. To jest porządny, profesjonalny oscyloskop, który ja przywiozłem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku z Kijowa. Z narażeniem życia i kręgosłupa, ponieważ ten oscyloskop waży dziewiętnaście i osiem dziesiątych kilograma, sprawdzałem. Ja to ręcznie przytaszczyłem, może nie z samego Kijowa, ale granicę przekraczałem pieszo. Co ważne, te cztery bloki, o których wspomniałem, to one w każdym oscyloskopie analogowym są i co ważne, znajdują odbicie na płycie czołowej. I tak, najważniejszy jest blok właśnie pomiaru napięcia i regulatory czułości przesuwania. To jest oscyloskop dwukanałowy, więc tak jakby woltomierz dwukanałowy. Są te dwa kanały pomiaru napięcia. Zawsze jest kanał czasu, ta podstawa czasu, czyli prędkość, czyli rozciąganie albo ściskanie czasu i jest blok synchronizacji, czyli wyzwalania, trzeci, i jeszcze są regulatory, można powiedzieć, pomocnicze. I teraz co ciekawe, oscyloskop cyfrowy jest zbudowany inaczej. Można powiedzieć zupełnie inaczej. Tu mam wyrób oscyloskopopodobny, ale on fajnie nam pokaże budowę oscyloskopu, ponieważ zawiera wszystkie elementy, które mają oscyloskopy cyfrowe. Mianowicie tu mamy gniazdo. Sygnał napięciowy podany na to gniazdo przechodzi na różnego rodzaju tu tłumiki, Układy kształtowania sygnału. Tu widzimy taki malutki przekaźniczek i są takie elementy, to są akurat, akurat transoptory, które pełnią rolę przełączników i one formują sygnał napięciowy i po uformowaniu ten sygnał napięciowy podawany jest na przetwornik analogowo-cyfrowy. To jest układ scalony, który zamienia, możemy powiedzieć, napięcie na cyferki. W woltomierzu y, też jest przetwornik taki, tylko w woltomierzu on to mierzy często trzy razy na sekundę, a tutaj miliony, a nawet więcej niż miliard razy na sekundę ten układ scalony, przetwornik analogowo-cyfrowy mierzy napięcie. Co to znaczy mierzy napięcie? To jest przetwornik, który, możemy powiedzieć, zamienia napięcie elektryczne na cyferki, na wartość tego napięcia w postaci cyfrowej, w postaci, no możemy powiedzieć, zer i jedynek. I teraz tak, ten przetwornik analogowy zamienia napięcie, możemy powiedzieć, na postać cyfrową, na cyferki i zapamiętuje w szybkiej pamięci i później te cyferki są przetwarzane przez układ dosyć silnego mikroprocesora. I ten mikroprocesor realizuje zadania, które w oscyloskopach analogowych są realizowane sprzętowo. A tutaj nie ma fizycznie układu podstawy czasu, nie ma fizycznie układu wyzwalania, ponieważ te funkcje są realizowane przez mikroprocesor programowo. Czyli tak, w oscyloskopie cyfrowym możemy powiedzieć, że fizycznie zrealizowany jest tylko ten tor pomiaru napięcia i napięcie podawane jest na przetwornik analogowo-cyfrowy, a cała dalsza obróbka jest wykonywana przez mikroprocesor, który po pierwsze oczywiście wyświetla te cyferki, możemy powiedzieć, zmierzone na ekranie. Ale to jest dosyć silny mikroprocesor. On może zrealizować także mnóstwo innych funkcji. Oprócz wyświetlenia on realizuje właśnie tą synchronizację, wyzwalanie, żeby e, e, obraz na ekranie nie drgał, tylko był stabilny, a także ten mikroprocesor może zrealizować całe mnóstwo bardzo bardziej albo mniej potrzebnych funkcji dodatkowych, jak chociażby wyświetlanie wartości napięcia na ekranie w postaci cyfrowej. To widzieliśmy. Ten oscyloskop, bardzo porządny, profesjonalny, czterokanałowy, też ma wewnątrz cztery tory pomiaru napięcia, ale te napięcia z tych czterech torów trafiają na jeden, w tym oscyloskopie akurat na jeden wspólny przetwornik analogowo-cyfrowy, który właśnie zamienia na e, ten napięcia, cztery napięcia podawane na wejścia na cyferki, zapamiętuje w dosyć potężnej pamięci i potem mikroprocesor pracujący pod Androidem Przetwarza to w sobie znany sposób, realizuje odchylanie w poziomie, czyli te rozciąganie czasu, realizuje synchronizację i realizuje nieskończoną liczbę różnych opcji, różnych możliwości i to wszystko jest robione na drodze cyfrowej. Ale, i tu jest bardzo ważna sprawa, realizuje na drodze cyfrowej, natomiast w większości oscyloskopów, możemy powiedzieć prawdziwych, cyfrowych, pozostawiono panel, który jest bardzo podobny do tego, co było w klasycznych oscyloskopach analogowych. I też mamy trzy podstawowe bloki i czwarty pomocniczy. Podstawowe bloki to jest blok pomiaru napięcia. Cztery kanały, jedno pokrętło, ale mamy cztery przyciski. Wybieramy, w którym kanale będziemy regulować, regulujemy czułość, regulujemy wysokość linii na ekranie i tutaj mamy blok pomiaru napięcia. Drugi blok to jest blok czasu. Poziomy. I tutaj realizujemy za pomocą pokrętła rozciąganie albo ściskanie czasu. I trzeci blok podstawowy to jest blok wyzwalania, trigger, on jest oznaczony i to jest synchronizacja, żeby obraz nie drgał. Tu jest tak zwany poziom wyzwalania. O wyzwalaniu będziemy mówić w następnym filmie. Czyli tak, mamy trzy podstawowe bloki, tak jak w każdym klasycznym oscyloskopie i mamy jeszcze pewne funkcje pomocnicze. I to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ ten oscyloskop ma ekran dotykowy i właściwie wszystkie funkcje są dostępne poprzez ekran dotykowy i niektóre, powiedzmy, konfiguracje można wykonać tylko przez ekran dotykowy, tak, ale bieżącą obsługę później realizujemy już w sposób, możemy powiedzieć, klasyczny, za pomocą klasycznych pokręteł i wierz mi, że to jest bardzo wygodne, że osoby, które zaczynają, to też warto, żeby się przyzwyczaiły, ponieważ raz skonfigurujemy, no tu akurat na ekranie dotykowym, a potem już na bieżąco bardzo wygodnie, bardzo fajnie za pomocą tych klasycznych regulatorów obsługujemy oscyloskop. Nie bój się oscyloskopu. To, co powiedziałem, powinno przekonać, że poradzisz sobie z każdym oscyloskopem, jeżeli rozumiesz podstawowe rzeczy. Podstawowe rzeczy, że w każdym oscyloskopie trzeba się doszukać, gdzie reguluje się czułość, gdzie przesuwa się linię na ekranie, tą linię zerową napięcia i jeszcze gdzie można skonfigurować, czy mierzymy tylko napięcia zmienne, czyli A C albo A C, czy mierzymy i stałe, i zmienne, czyli D C albo D C. To jest jedno. Druga sprawa. Musimy się doszukać, gdzie w oscyloskopie są układy rozciągania i ściskania czasu. To zwykle jest łatwe i proste. I wreszcie trzecia sprawa, gdzie w oscyloskopie są układy synchronizacji. No, na początek to pokazałem wcześniej, że wykorzystujemy przycisk auto i oscyloskop za nas to robi. Na ten temat będziemy mówić szerzej w następnym filmie. I jeżeli wiemy, że tych trzech rzeczy trzeba szukać w każdym oscyloskopie, to sobie poradzimy i nie przejmujemy się, że w oscyloskopie jest w niektórych niezliczona liczba różnych dodatkowych funkcji. Poznamy je stopniowo, ale najpierw te najważniejsze. Nie bój się więc oscyloskopów. W następnym filmie oprócz kwestii wyzwalania będziemy omawiać także bardzo interesujące przykłady, do czego można wykorzystać oscyloskop, a będą to naprawdę interesujące kwestie. W tym filmie to tyle. Dziękuję bardzo.